Dzisiaj przedstawiamy jedną z najbardziej niezwykłych i niesamowitych historii, jakie kiedykolwiek usłyszycie. To opowieść o Mike'u, bezgłowym kurczaku. Historia tak niewiarygodna, że aż trudno w nią uwierzyć. Ale to prawda i to naprawdę fascynująca. Zanurzmy się w nią. 10 września 1945 roku farmer Lloyd Olsen z Fruita w stanie Kolorado postanowił przygotować kurczaka na obiad. Wybrał 5,5-miesięcznego kurczaka rasy Wyandotte o imieniu Mike. Szybkim cięciem Lloyd wycelował w szyję, ale to, co stało się później, przeczyło wszelkiej logice. Zamiast umrzeć, Mike wstał i zaczął chodzić, jakby nic się nie stało. Lloyd i jego żona Clara byli zdumieni. Mimo braku głowy, Mike żył. Chodził, próbował się czyścić, a nawet próbował dziobać w poszukiwaniu jedzenia. Olsenowie postanowili zająć się Mike'em, karmiąc go mieszanką mleka i wody przez zakraplacz do oczu oraz małymi ziarenkami kukurydzy. Wieść o bezgłowym kurczaku szybko się rozniosła. Reporterzy i ciekawscy ludzie gromadzili się na farmie Olsenów, aby zobaczyć ten niewiarygodny widok. Historia Mike'a poruszyła wyobraźnię narodu i wkrótce stał się on sensacją medialną. Olsenowie dostrzegli szansę i zabrali Mike'a w trasę po Stanach Zjednoczonych, pobierając opłaty za zobaczenie cudownego ptaka. Sława Mike'a rosła i zyskał on przydomek Cudowny Mike. Był pokazywany w czasopismach i gazetach, a ludzie z całego kraju przychodzili go zobaczyć. Miał nawet menadżera, który organizował jego występy. Mike trafiał na pierwsze strony gazet, a Olsenowie dobrze zarabiali na jego występach. Ale jak Mike przeżył bez głowy? Okazuje się, że ścięcie głowy nie było tak dokładne, jak zamierzano. Topór minął żyłę szyjną, a skrzep zapobiegł wykrwawieniu się. Znaczna część pnia mózgu Mike'a pozostała nienaruszona, co kontrolowało większość jego odruchów. To pozwoliło Mike'owi na dalsze funkcjonowanie, choć w bardzo ograniczonym zakresie. Jednak jego życie dobiegło nagłego końca w marcu 1947 roku. Podczas trasy koncertowej w Phoenix w Arizonie Mike zaczął się dusić w środku nocy. Olsenowie przypadkowo zostawili swój sprzęt do karmienia i czyszczenia, a bez natychmiastowej pomocy Mike zmarł. Historia Mike'a może brzmieć jak dziwactwo, ale pozostawiła po sobie trwałe dziedzictwo. Fruita w Kolorado co roku organizuje festiwal Mike'a bez głowy, świętując jego niesamowitą historię przetrwania. Festiwal obejmuje takie wydarzenia jak bieg na 5 km jak bezgłowy kurczak i bingo z kurczakami, podtrzymując pamięć o Mike'u. Historia Mike'a, bezgłowego kurczaka, przypomina o nieoczekiwanych cudach życia i odporności w obliczu pozornie niemożliwego. To opowieść, która intryguje i bawi ludzi od dziesięcioleci i będzie to robić nadal. Dziękujemy za dołączenie do nas w tej niesamowitej podróży do jednej z najbardziej niezwykłych historii. Jeśli spodobała Ci się opowieść o Mike'u, zostaw lajka, subskrybuj i udostępnij ten film. Bądźcie na bieżąco z kolejnymi niesamowitymi historiami. Do zobaczenia.